Nie żyje popularny artysta, którego uwielbiały rzesze fanów z całego kraju. Dzisiejszego poranka media obiegły tragiczne wiadomości o niespodziewanej śmierci mężczyzny. Jego odejście jest ogromną stratą, trudno uwierzyć w to, co się stało. Wielbiciele pogrążyli się w głębokiej rozpaczy. Bliskim, przyjaciołom, fanom i współpracownikom gwiazdora składamy najszczersze kondolencje. Nie żyje wybitny artysta i pedagog, profesor Łukasz Gruziel. O śmierci wybitnego tancerza poinformowała Ogólnokształcąca Szkoła Baletowa imienia Romana Turynowicza w Warszawie, w której pracował od wielu lat. Pracownicy i uczniowie mistrza są zrozpaczeni, nie mogą uwierzyć w to, co się stało. Informacja opublikowana na profilu w mediach społecznościowych placówki szybko obiegła krajowe media. Nie żyje uwielbiany polski artysta. Artysta, który nie żyje, był wychowankiem Ogólnokształcącej Szkoły Baletowej imienia Romana Turynowicza w Warszawie. Studiował także na Akademii Muzycznej w Warszawie, kończąc ją uzyskaniem tytułu pedagoga baletowego. Przez lata pracował w macierzystej szkole baletowej, ucząc kolejne pokolenia tańca klasycznego i partnerowania. Opiekował się także uczestnikami praktyk scenicznych. W latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące czternastego pełnił funkcję wicedyrektora do spraw artystycznych. Był bardzo zaangażowany w przekazywanie wiedzy swoim podopiecznym. Profesor Łukasz Gruziel kochał to, co robił i wkładał w to całe serce. Dwukropek był pedagogiem, który świetnie potrafił przekazywać uczniom swoje wieloletnie doświadczenie sceniczne, zarażać ich pasją do zawodu, któremu poświęcił życie.
Niezwykle pracowity, odpowiedzialny i całym sercem oddany pracy pedagogicznej, zawsze gotowy był, by pochylić się nad problemami uczniów, doradzić, pomóc, a pozostając do dyspozycji swoich podopiecznych, nie szczędził własnego czasu, ani sił, wspominają go przyjaciele ze szkoły baletowej. dwa. Kierowco, będziesz bardzo zadowolony. Rewolucyjne zmiany dotyczące prawa jazdy zostały zatwierdzone trzy. Przez ponad trzydzieści lat występował na scenie Teatru Wielkiego w Warszawie, pełniąc zaszczytną funkcję pierwszego solisty. Debiutował w autorskiej wersji Dziadka do orzechów Gennadija Lediacha, gdzie wcielił się w Króla Myszy. Widzowie mogli oglądać go na scenie ponad tysiąc dwieście razy. Tańczył partie solowe w baletach klasycznych i neoklasycznych, w choreografiach twórców rodzimych oraz zagranicznych. Bogaty dorobek artystyczny i pedagogiczny profesora został uhonorowany przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego medalem Gloria Artis. Łukasz Gruziel był i pozostanie wzorem dla pokolenia artystów baletu. Żegnamy znakomitego artystę, wspaniałego kolegę, ciepłego i serdecznego człowieka. Jego nieobecność będziemy odczuwać boleśnie, bo Łukasz Gruziel jest po prostu niezastąpiony, dodali przyjaciele artysty, który nie żyje. Źródło: R M F dwadzieścia cztery.